Tutaj musieliśmy zrobić małą przerwę, bo się okazało, że Wojtek został wezwany do kuchni, bo jest też szefem kuchni. I właśnie tutaj, tutaj mam kolejne pytanie. Jak ci się udaje łączyć w ogóle bycie szefem kuchni w kuchni, <laughs> bycie piwowarem i właścicielem i jeszcze nie wiadomo kim?
Generalnie doba mogłaby mieć trzydzieści sześć godzin dla mnie.
Byś się mógł zdrzemnąć.
E,
<laughs> Z, z trzy godziny.
może by, albo bym się, albo bym się wyrobił ze wszystkim, co mam do zrobienia. E, no, no nie jest to proste. Zwłaszcza gdy są dni warzelne, czy tam jest dużo pracy w browarze, no to wtedy, e, wtedy trzeba się dzielić między, e, między browar a kuchnię. W takie zwykłe dni, powiedzmy, e, jest Łukasz, który pomaga w browarze, e, można to jakoś ogarnąć wtedy, prawda? Albo zejść sobie po pracy do browaru i zrobić to, co trzeba zrobić. <coughs> Że mam tu etatów ze trzydzieści dwa, nie? Wystarczająco.
No a teraz następne pytanie, jakby korespondujące z tą twoją rolą szefa kuchni. Jak się zapatrujesz na tak zwany food pairing, czyli łączenie jedzenia z piwem, dobieranie piwa do potraw, albo może gotowanie z użyciem piwa? Czy ma, masz jakieś, czy macie jakieś potrawy w menu, w których używacie piwa warzonego w browarze?
Eee, Generalnie no, to jest golonka w piwie, prawda? Ona się, ona się gotuje w piwie. I to jest właściwie, w, tak, to jest właściwie yy, jedyne danie, które przygotowujemy z, z piwem tutaj u nas na miejscu.
W jasnym.
Natomiast yy, myślę, że bez problemu możemy polecić yy, dużo dań do, do piw. Czasem yy, miałeś okazję też widzieć, że przygotowujemy, jak jest premiera jakiegoś piwa, yy, to przygotowujemy też specjalne menu, jakby polecane, polecane do tego piwa i tam są składniki takie, które, które powinny się znaleźć, prawda?
Specjalne menu. Mhm, tak było przy Orce właśnie.
Tak było przy Orce i tak było przy, przy drugim Szarku.
O. Mhm. A to było to samo menu?
Nie, nie, nie.
Amerykańskie, tak?
To było podobne, aczkolwiek były, były zmiany.
Nie, inne. Mhm.
No jednak przy Szarku zastosowaliśmy pikantniejsze przyprawy. <laughs>
No tak, to już w ogóle nikt nic nie, nie poczuł. Ani, <laughs> ani jedzenia, ani, ani piwa. E, e, ale czy, czy na przykład ym, uważasz, że powinno się jakby rozwijać tę część jakby piwnej kultury w Polsce, że, że, że polecać właśnie, że na przykład, no nie wiem, wajceny polecamy do ryb, tak?
Tak, do, do, do delikatnych dań, lekkich. Podobnie jak z winami, prawda? Dobór, e, dobór piwa, podobnie jak dobór wina do potrawy, prawda? Czyli lekkie piwa do, do lekkich potraw, cięższe do cięższych i tak dalej, i tak dalej. To jest, jeśli chodzi o piwo, bo powiedzmy, że jeśli chodzi o wino, to ta wiedza w Polsce jakoś tam jest.
No tak, ale...
Nawet sami producenci nawet e, polecają różne potrawy.
Tak, ale ja...
Natomiast jeśli chodzi o piwo, e, to zależy, do czego to piwo ma służyć, prawda?
W Polsce służy głównie do upicia.
Czyli do upicia się. No nie mówimy nawet o upiciu się, ale powiedzmy, że, że, że już ta kultura jest na tyle, że, że piwo nam służy do tego, żeby, żeby przyjemnie spędzić czas. E, piwa sesyjne, które możemy pić w gronie przyjaciół. E, niekoniecznie za każdym razem to musi być tak, że, że piwo jest polecane do jedzenia. Czasami piwo jest dobre jako samo w sobie, prawda?
Samo w sobie.
Natomiast e, ta dziedzina jest zupełnie zaniedbana u nas. To tutaj e, pioniersko Tomek Rogaczewski i Agnieszka prowadzą ten swój program.
Rogaczewski z Łopata. Mhm.
I myślę, że, że bardzo fajne, nie?
Ale czy ty nie masz takich jakby ciągot, skoro masz jakby oba, oba te... <laughs>
Ubywa.
Tutaj, tutaj niestety musieliśmy znowu zrobić przerwę, bo się z kolei baterię techniczną, tak, bo bateria się skończyła w, w aparacie.
Techniczną.
To jest troszkę tak głupio ustawione, że najpierw masz trzy kreski cały czas, potem nagle masz dwie kreski, a potem już masz zero.
Czyli normalnie.
Czyli standard.
To jak w samochodzie.
Tak.
Fuel.
<laughs> e, Więc pytałem, czy ty jako szef kuchni i piwowar w jednej osobie nie, nie masz właśnie ciągot do tego, żeby, nie wiem, zrobić kartę jakąś specjalną, czy no już nie mówię o prowadzeniu jakby bloga czy jakiegoś programu na ten temat, no bo wiadomo, to doba musiała mieć czterdzieści osiem godzin.
Przynajmniej.
<laughs> Ale, ale no chociażby jeżeli chodzi o menu, czy na przykład nie, nie, nie kusi cię, żeby przebudować menu w, w restauracji?
E, trzeba, wiesz, wziąć jedną rzecz pod uwagę, to, że restauracja istnieje dużo, dużo, dużo dłużej niż, e, niż browar. E, osiem lat przed browarem została otwarta. Restauracja jakby idzie swoim, swoim tokiem, to wszystko, ale do czego zmierzam?
No dobra.
E, to nie jest takie proste przebudowanie. Po pierwsze całego menu, po drugie są klienci, którzy są do pewnych rzeczy przyzwyczajeni. E, Poza tym zbudowanie menu w restauracji to nie jest tak, że to jest tylko głowa pełna pomysłów kucharza czy tam szefa kuchni. To trzeba wszystko dopasować do siebie, żeby przy maksymalnym obciążeniu było to wykonane. Prawda? Papier jest cierpliwy, wszystko może przyjąć.
Mhm.
Natomiast to, żeby potem to zgrać, dopasować do swoich możliwości, do możliwości swojej kuchni, do sprzętu, jaki się ma i tak dalej, zasobów ludzkich, to nie jest takie proste. Aczkolwiek ja, ja mam parę pomysłów i przy najbliższej zmianie karty na pewno je wprowadzę. A pomysłów na gotowanie z, z piwem i do piwa też mam kilka i myślę, że w niedługim czasie będę mógł się pochwalić e, swoimi, swoimi, że tak powiem, autorskimi przepisami.
No ja, ja myślałem... Aha, czyli coś, coś będzie.
Coś będzie, coś będzie na rzecz.
Coś będzie.
Może nie program telewizyjny, <laughs> ale...
Nie, telewizja się kończy, to tylko w internecie. <laughs>
No już wiesz, Prince powiedział, że internet też się kończy, także...
Znaczy, no, to zależy jak na to patrzeć. No, na tę chwilę, na tę chwilę się chyba dopiero zaczyna tak naprawdę. Jeszcze mówią, że trzeba podłączyć wszystkie pralki, lodówki do internetu i dopiero wtedy nadchodzi.
Ja browar od internetu odłączyłem.
<laughs>
<laughs>
No nie wiadomo, jak to się skończy. <laughs>
Ale przynajmniej Schulz nie wie, co robię. <laughs>
No, dobra, pośmialiśmy się. No i co, będziemy chyba kończyć. Jakie, jakie plany na najbliższy czas? No, ten montaż tanków, wiadomo już o dacie?
Pewnie gdzieś latem będziemy, będziemy dostawiać tanki. To jeszcze
Raczej w środku, znaczy po sezonie.
raczej, no raczej to będzie lipiec, sierpień. Jeszcze oczywiście biurokracja polska, czyli obmiar tych tanków i tak dalej, ale myślę, że to już nam gładko pójdzie, bo mają zatwierdzenie typu, więc, więc to tam kwestia e, przyjechania panów, e, zalegalizowania, opieczętowania, założenia dziesięciu tysięcy plomb i, i będziemy mogli je już używać.
Zalegalizowania. Mhm.
Jest dużo spraw niedokończonych w browarze, więc, więc trzeba będzie pokończyć te, te ogony i, i różne rzeczy takie formalne e, i, i wystrój browaru i tak dalej, i tak dalej. Także jest, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo pracy.
Mhm.
A plany są takie generalnie, żeby, żeby rozwijać, rozwijać mocno browar, czyli tutaj myśleć nad, nad większą rozbudową, w sensie ilości zbiorników.
No tak, bo problem jest taki, że tak naprawdę jeżeli sobie obejrzycie zdjęcia z browaru Widawa, które gdzieś tam są u mnie na blogu, to, to zobaczycie, że tam, to ja nawet nie wiem, gdzie te dwa chcesz dostawić tak do końca, chyba na środku. <laughs>
Będziemy musieli się lepiej zorganizować po prostu z innymi rzeczami. Nie, jest, na dwa jest śmiało miejsce. Także zresztą tak było planowane, że tam jeszcze dwa tanki będą stały. Więc dostawienie kolejnych, no to jest yy, dobudowanie jakiejś części do, do browaru.
Czyli wiadomo, e, pozwolenie na budowę, tak?
Koszty i formalności.
No. No dobra, myślę, że nasza współpraca będzie się dalej toczyła tak owocnie, jak się toczy do tej pory.
Miejmy nadzieję.
A nawet owocniej, bo będzie więcej tanków. Będziemy mogli częściej warzyć.
Będziemy mogli częściej warzyć, będziemy mogli wprowadzać więcej.
Będziemy mogli mieć w całej ofercie tam nasze najlepsze piwo.
Yy, tak, myślę, że będziemy mogli więcej warzyć różnorodności i myślę, że ze strony browaru Widawa też będzie mogło się pojawić więcej różnorodności, prawda?
Mhm. No tak, bo teraz to, to niestety wygląda tak, że jeżeli y, warzy się y, pilsa, to już nie ma miejsca na parowe, tak? I...
To znaczy parowe, <laughs> parowe to jest taka historia, że, że ono musi być, dlatego że warzy się co drugi raz, prawda? Pils ma tą swoją drogę leżakowania, czas leżakowania o wiele dłuższy, więc po to zostało w pewnym momencie wprowadzone piwo parowe, żeby było coś, co można zrobić szybko.
Mhm. Właśnie, ale te, z tym parowym mi się przypomniała jedna rzecz, bo e, generalnie ten styl damp beer e, to jest tak jak wiele, prawda, najlepszych rzeczy na świecie, typu pizza, bigos, e, czyli rzecz powstała z biedy.
Z biedy.
E, o, jaka jest idea tego piwa?
Idea była taka, że ludzie w le- mieszkający w lesie bawarskim, którzy niezasobni finansowo, chcieli pić w lecie e, piwo pszeniczne, a nie było ich na nie stać, na, na warzenie tego. Wiadomo, słód pszeniczny jest droższy od jęczmiennego i tak dalej. Dłuższa historia, więc wymyślili sobie tak, że robią zasyp e, e, taki, że tak powiem, no w sumie można powiedzieć prosty i tani, czyli słód pilzneński, słód monachijski. Natomiast używa, używane historycznie były drożdże, e, drożdże od Weizena, ale już, że tak powiem, poprodukcyjne, czyli drożdże, których się jakiś inny browar pozbywał, e, był, można było dostać za free.
Można było dostać za free.
Piwo się robiło bardzo szybko, tam aż można było odnieść wrażenie, że, że paruje to piwo, aż tak e, buzuje, jak fermentowało, stąd podobno nazwa piwo, e, piwo parowe, a u nas ono przyszło właśnie stąd, że, że trzeba było mieć na szybko jakieś piwo jasne, które będzie dostępne, zanim doleżakuje kolejny, kolejna Widawa Lager.
Bo tutaj uściślimy, że Dampfbier nie ma za bardzo powiązania ze Steam Beerem amerykańskim, czyli tym piwem takim hybrydowym.
No tam jest troszkę, troszkę na odwrót.
Jest na odwrót, tak? Bo jest, znaczy yy,
Dampbeer jest ale'em, a, a Steam Beer jest,
jest lagerem w górnej te, te, te temperaturze, a tutaj, tutaj mamy Dampfbiera, który udaje lagera trochę.
jest lagerem. <laughs> To znaczy, no tak, u nas, prawda?
Zależy co, zależy jakich drożdży się udaje, tak?
<laughs>
Bo jeżeli się doda drożdży neutralnych, to on będzie udawał e, jas, jasnego, powiedzmy, bardziej bogatego w smaku lagera, a jeżeli, bo teraz ta ostatnia warka parowego jest na po pszenicy, zobaczymy już klasyka teraz jest.
Na drożdżach po pszenicy. Czyli historycznie, historycznie, klasycznie tak, na, na drożdżach po piwie pszenicznym, przy użytych raz, raz już użytych.
Zobaczymy, czy będzie miało nuty weizenowe, nuty te, te goździkowe.
Ja je próbowałem, ono jest jeszcze dosyć goździkowe, to akurat nie, chyba nie od tego e, zależy, tylko od, od drożdży.
Nie, do od drożdży.
Goździka, goździka tam za bardzo nie ma, jest, jest trochę nut takich estrowych, e, bananów, ale to jest takie e, szczątkowe, że tak powiem.
Mhm. Bananów?
Nie jest tak, tak charakterystyczne jak, e, jak pszenicy.
Mhm, mhm. Czyli jednak, jednak znacząco różne od, od piwa pszenicznego.
Będziemy mogli porównać już, myślę, że za tydzień będzie, będzie do, do degustacji.
E, no dobra.
No i ono jest też inaczej chmielone niż Weizen w naszym przypadku, prawda?
<clears throat> No tak, ja już szczodrzej. E,
Szczodrzej. <laughs>
<laughs> w ogóle to przypomniało mi się z poprzedniego wywiadu, że mówiłeś, że e, tak naprawdę ta ewolucja chmiel chmielenia jest najbardziej e, widoczna na Widawie, która zaczynała od... E...
Tak, no na początku była Hellsem, potem była Lagerem, potem była powiedzmy na poziomie chmielenia czeskiego pilsa, a teraz już jest pilsem niemieckim. I to jest ciekawostka, że, że my żeśmy po prostu stopniowo co warkę używali trosz, troszkę więcej chmielu i żeśmy stopniowo klientów do tego przyzwyczajali i teraz już sobie nie wyobrażają innej Widawy. Także tutaj działamy, pod, działamy podskórnie, robimy z nich hopheadów.
Nie narzekają.
Yy, tak, go wiesz, tam kij, kij ma dwa końce. W którymś momencie oni będą się domagali coraz większej <laughs> ilości chmielu.
Ja już im tłumaczę, że, że więcej niż, niż sto dwadzieścia nie poczują. <laughs>
Yy, no dobra, yy, wszystkiego dobrego. No i zapraszamy na misia.
Tak, proszę Państwa, oto miś. Już niebawem.
Mi, mi, mi już niebawem, tak. Gdzieś yy, jeszcze nie ustaliliśmy kiedy tak do końca.
Nie, to jeszcze data nie jest pewna.
No ale niedługo, niedługo.
Niebawem.
Yy, tak, tak.
Spodziewajcie się.
Tak więc yy, obok tego wywiadu pojawi się od razu yy, właśnie taka degustacja misia z tanku, którą przeprowadziłem przed tym wywiadem.
Misia tankisty.
Miś, miś z czołgu. E, to tyle. Do zobaczenia. To jeszcze się pożegnajmy. <laughs>